Czy chłodna kalkulacja i trzeźwość w podejmowaniu decyzji jest możliwa, gdy stawką jest wasze życie? Dzisiaj się przekonamy. Powitajcie, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z fanowskiej wersji Buckshot Roulette, czyli Tłoczka Ruletka. Wyszła aktualizacja, która dodała nam m.in. nowego bossa i z tego co widzę to tryb wieloosobowy, co oznacza, że prawdopodobnie wkrótce z tego pojawi się odcinek i mam na niego nawet taki pomysł, żeby troszkę to urozmaicić i zagrać z moją ekipą discordową, gdzie przegrany będzie miał coś do zrobienia. Jeżeli macie propozycję, co by to mogło być, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Żadne golenie głowy na łyso, proszę. W każdym razie, żeby urozmaicić rozgrywkę dzisiejszą, to możemy wprowadzić takie zasady jak w Thief Simulator, czyli kto zbierze więcej pieniędzy. Czy ja w trakcie gry, czy wy łapkami w górę. Jedna łapka w górę uznajmy, że będzie odpowiednikiem $2. Słuchajcie, jestem Przemkiem z przyszłości. Troszkę nam się zera po przecinku pozmieniały, więc jedna łapka w górę to jest $100 po waszej stronie. To jest tylko wirtualnie, nie? Ale wygrywacie ze mną. <laughs> Także uciekamy z klubu z teczką pełną pieniędzy po naszej ostatniej grze. Ale ktoś nas próbuje powstrzymać. Znam grę tego człowieka bardzo dobrze. Zawsze ucieka z teczką pełną pieniędzy. Wygląda na to, że nie miałeś problemu z pokonaniem go. I troszkę zazdroszczę. Więc może zagramy w grę. Pokonasz mnie, zabierasz pieniądze i całe i wszystko, co tam jest. Jeżeli ja wygrywam, no powiedzmy, że nie wyjdziesz stąd w jednym kawałku. I jeszcze ta trzęsąca się broń, mam nadzieję, że nie będzie mógł jej użyć jako jakiejś specjalnej umiejętności. Pamiętajmy zasady. Przede wszystkim zasady są najważniejsze i pamięć o tym, co trzeba zrobić, bo w samouczku jeszcze były informacje dotyczące tego, że jeżeli walniemy młotkiem w momencie... Trzy młotki, <laughs> opierdziel. Jeżeli walniemy młotkiem, zadajemy podwójne obrażenia. I pamiętajmy zawsze, żeby nacisnąć ten guzik, nie? On też ma młotki, ale ma również lupę, więc no szansa 1 na 2. Możemy go szybciej wyeliminować. Na pewno klikam od razu, bo szansa zawsze jest. I mam nadzieję, że teraz właśnie ją wykorzystałem. Jeżeli nie, no to on ją wykorzysta. Jest! Jest! Uwielbiam ten dźwięk, nie? On jest takim przyjemnym dźwiękiem. I zobaczymy, co on zrobi. Dobra, inteligentnie tego podszedł, czyli nie użył lupy. Także <laughs> mamy przeciwnika, który użył głowy. Mamy lupę i mamy tylko jeden, który jest wybuchowy. Więc zobaczymy za... Oj, dobra, czyli mamy teraz znowu szansę 1 na 2. Nie chcę używać kajdanek, bo się nauczyłem jednego. Kajdanki używamy wtedy, kiedy mamy pewność, że jest więcej niż jeden wybuch. Bo wtedy mamy większe szanse na to, że zadamy mu więcej tych obrażeń. Ale teraz zobaczmy. Sprawdźmy sobie ten.
On jest... Okej, czyli ten jest zwykły, ale ten nie. Czyli jeżeli użyjemy tego teraz tak i użyjemy tego teraz tak, to wiemy, że ten wybuchnie. Czekajcie, dobrze pomyślałem? Tak, dobrze pomyślałem. Więc zostało mu już tylko jedno życie, a nie ma żadnego bandaża. Jedyne, co może zrobić, to użyć znowu na sobie. I wszystko zależy teraz od tego, kto ma kolejkę, bo jeżeli ja będę miał kolejkę i mam lupę, to jest szansa, zależnie od tego, jak tutaj będzie to wyglądało na blacie, 2 na 3. Więc zobaczymy, co się wydarzy. Wszystko zależy od tego, jak on podejdzie, ale nie ma bandaży, więc myślę, że pierwsza runda już jest raczej wygrana. 2 na 3 mówiłem, tak? No to zostało 2 na 2. W związku z tym kajdanków mu też nie mam chyba co zakładać. Zmienimy teraz troszkę te szanse z 2 na 2, sprawdzając, co gdzie jest. Dobra, czyli tutaj na pewno nie ma wybuchu. Czyli mamy szansę, że gdzieś tutaj będzie. Możemy jeszcze bardziej zmniejszyć te szanse. Kurde, ale nie, bo wtedy on będzie mógł coś zrobić. Dobra, wiecie co, jednak użyję kajdanek na wypadek, gdybym trafił na niewybuch. To wtedy będę miał możliwość pokonania go bardzo szybko. Uznajmy, że ta będzie wybuchowa. Jeżeli nie będzie, to zostaje nam tylko ta i ta. Nie. Czyli została nam jeszcze jedna próba. Znaczy jeszcze dwie teoretycznie mamy próby tutaj, żeby go pokonać. Ale zobaczymy, co z tego wyniknie. No, udało się. Czyli pierwsza runda przeszła dosyć gładko. Ale trzeba pamiętać o tym zawsze, ile zostało. A można o tym zapomnieć w emocjach, uwierzcie mi. A ja się takimi grami emocjonuję dosyć bardzo. Wyzerował nam się kompletnie już tutaj ekwipunek, więc w sumie dobrze, że użyłem tych kajdanek, bo bym tylko zmarnował rzeczy, które już były, więc trzeba wszystko wykorzystać tak, jak jest. 2 na 2 szansa. Kto zaczyna? Ja zaczynam. To sprawdzamy najpierw, co może być tutaj. Jest wybuch. Dobra, czyli ja bym mu dał kajdanki. A, ja już nie mogę użyć kajdanek. O! A bo on dalej ma kajdanki chyba. Tak mi się wydaje. No będzie musiał na pewno użyć bandaży. To jest pewne, więc użyję bandaży, pewnie później użyję tego napoju, żeby nie było to na jego stratę, jeżeli będzie wybuch.
Aha. Dobra. Ile było? 2 na 2, nie? Czyli został nam jeden wybuch. No myślę, że może być to ten. Tak na logikę, no nie wiem, na logikę, no na logikę to nie ma żadnej logiki, to jest losowe. Czy był jeden? Nie. Ja bo teraz oszalałem. Znaczy zobaczymy na pewno zaraz, co się wydarzy, no bo on już wie. No to on już wie, no dobra. No i użyję młotka, żeby mnie troszkę ukrócić tutaj. Jestem ciekaw, czy sztuczna inteligencja tych postaci, szczególnie ich skrypty, są coraz bardziej zaawansowane z kolejnymi poziomami. To będzie problem. Trzeba mu odbierać te próby jak najczęściej. Jest na szczęście lupa. No lupa to jest coś super przydatnego. Jedna szansa, no. Szczerze powiedziawszy, to jest taka tura... Te przedmioty stawiają opór. Co jest? Rozwalił mi przedmioty? No mówiłem, że on będzie używał tego pistoletu w jakichś losowych momentach. I właśnie go użył, bo ja chciałem... A, no i rozwalił mi lupę. Robimy tak, bo on ma też kajdanki. Ja chcę, żeby ta tura przeszła jak najszybciej. Jeszcze jakbyśmy się dowiedzieli, czy to był przypałowy nabój, czy nie. No nie wiem, ja spróbuję swoje tury po prostu jakoś przeczekać, bo on też lupy nie ma. Także podejrzewam, że on tak samo jak ja użyje tego, żeby to skipnąć. No mi się wydaje, że ja już trafiłem. No, także... No tutaj jest troszkę... Taką małą ilością szczęścia się udało, nie? Mam nadzieję, że gościu teraz nie odwali nic, nie? Mamy bardzo mało... No chłopie! Dobra, użyjmy bandaży. To będzie naprawdę długa runda, nie? 4 na 5, dobrze widzę? 4 na 5 mam? Tak, brakuje mi tylko jednego życia. Teraz tak, podejrzymy. No nie widzimy nic. To lepiej co? Użyć na sobie, ale on wtedy użyje kajdanek. Dwa razy młotka. Nie, ja użyję na sobie. Po prostu tego, którego jestem pewny, użyję na sobie. I zobaczymy, jak się to rozwinie u niego. No tak, to było do przewidzenia, czyli użyję na sobie jednej i została jedna.
Ja wolę na sobie tego użyć chyba. No nie, no kurczę, no to się nie udało, ale właśnie on teraz wprowadza taką atmosferę zagrożenia, nie? Że gra troszkę inaczej niż nasz oryginalny diabeł. I co mi ustrzelisz teraz? Jak mi ustrzeli lunetę, to się wkurzę. To są kajdany. Zobaczymy, co będzie. 2. Dobrze byłoby kajdanek użyć. No i lupa poszła. No i chłop nie niszczy teraz, nie? Mam nadzieję, że... No nie. Jeszcze młotek pewnie. Sekunda, co się... Moment, co się właśnie wydarzyło? Dlaczego on na mnie nacisnął? Nie mam pojęcia. Czyli co, był nie wypał? Czy jak? No to przynajmniej stracił jedno życie. Ale on ma o jedno więcej chyba niż ja w tej rundzie. Albo ja już nie wiem. No, kajdanki, żeby były na kolejną turę. I podwójne uderzenie, czyli... A co jeżeli on mnie chciał tym zmylić? A co jeżeli to jest jego jakaś, nie wiem, wielka głowa? Moment. Zostały 2 życia, bo zostało 5. Musiałbym się troszkę odsucić tutaj. Coś dziwnego się dzieje z grą. 2 na 3, dobra. No jest to troszkę trudniejsze, no nie powiem, że nie, no patrzcie, ile on ma przedmiotów. Ale ja mam, no to trochę lekkie oszustwo i... Dobranoc. Wy chyba dzisiaj bardzo łatwo wygracie ze mną, tak mi się wydaje. Ale to nie koniec. Spróbujemy jeszcze raz. Kurczę, ale on... Czyli co, pokonanie go w pierwszej rundzie... A, dobra, druga runda dalej jest, także to spoko. Ach. To jest bez sensu, bo on mi te przedmioty będzie i tak rozwalał, więc albo użyję wszystkiego, co się tylko... Nie no, to nawet nie ma znaczenia, no bo on mi teraz walnie co? Znowu w lupę. Kontrabanda, no ja ci zaraz dam kontrabanda. Pajacu jeden. Guzik. No i mamy szansę, że będzie lekka przewaga, a jak nie, to mam już przekichane, nie? Błagam, strzel. No. Zostały mu 4 życia. 3 razy tak powtórzymy. 3 razy, 2 razy tak powtórzymy i będzie dobrze.
<sighs> Zauważyliście, że on używa zawsze tej, którą zobaczy? Czyli w momencie, w którym on zobaczy, że jedna jest niewypałem, to on używa tej, która jest niewypałem. Na przykład wiedząc, że kolejna już nie może być niewypałem, to on jej nie używa? Dobra, no tutaj nie mamy za dużo do zrobienia. No, on tylko może sobie tam kliknąć. Co jednocześnie chyba zeskipuje moją kolejną turę, nie? Jak już nie będę miał kajdanek, albo już sam się pogubiłem. W każdym razie możemy zaraz szybko sobie życie odnowić. Dużo kajdanek jest, więc trzeba je wykorzystać, bo on i tak będzie strzelał nam w to. No tutaj jest szansa dosyć spora, że mu coś zrobimy. Dobra, poszło. I teraz tak. Kajdanki na niego. A może... Ej, a jakby tak kajdanki założyć? Nie, no bo ma drugą rękę wolną. Myślałem, że jak kajdanki będzie miał, to nie będzie strzelał. Dobra, to ryzyk fizyk. Zobaczymy, co się stanie. Mam nadzieję, że trafimy. Tutaj dużo zależy od farta w tej grze. W tej konkretnej mnóstwo zależy od farta. No jest. No i zostały mu dwa życia, a ma tylko jeden bandaż, więc dostanie jedno życie więcej. My sobie teraz użyjemy tego na sobie, bo nic tutaj się nie będzie działo i teraz wszystko zależy. Widzicie, poprzednia gra w ogóle nie oddała, a ta oddaje. I to jest ten problem. No i to jest mój kolejny problem. Dobra. On teraz będzie widział, czyli to jest jego kolejka, nie? Zobaczymy. Jak zobaczy nie wypał, a zobaczył pewnie wypał. Czyli zostały dwa niewypały. Co za tym idzie, jedyne co mogę teraz zrobić to nic. Nie zużywać przedmiotów niepotrzebnie. Jedyne co mogę użyć w tym momencie to oczywiście bandaż. Bo tu było jeden na te trzy był tylko jeden. Czyli możemy bezpiecznie tego użyć, nie? A dlaczego on użył? A, użył bandaża, spoko. Czyli lecimy dalej. Mamy to, mamy to, mamy to i mamy młotek. Dobra, nie jest źle, zobaczymy. Nie no, chłop się nie uruchomił. Fajnie, fajnie nam tutaj dało. No tak. Tylko nie lupa, nie lupa. Jest, dobrze, lupę mamy, lupę mamy. Ale on teraz nam troszkę zaszkodzi, bo nie będziemy wiedzieli, co tutaj było. Było 3 na 5, nie? Dobra, to zobaczymy. Tą po lewej stronie. Śmiertelna. Damy mu kajdanki. Wycelujemy w niego młotkiem. Mamy dwa młotki, więc ja liczę na szansę, że trafię na jeszcze jeden wypał. Wypał, wybuch, po prostu na wybuch. O, ustalmy jedną wersję. Dobra, zrobimy tak. I on nie ma bandaży, więc jeżeli teraz będę miał to szczęście.
To może się uda. Nie wiem, co się stanie, jak nam się skończą tutaj te przełączniki. Bo nie pamiętam, czy w tutorialu było to powiedziane. Dobra, jeżeli ten był, ten nie był. Ten może być, albo ewentualnie ten. Założę się, że jeden z tych dwóch był jeszcze wypałem, nie? Jest! Jest! Przechodzimy do trzeciej rundy. Dobra, poszło trochę lepiej. Poszło trochę lepiej, no bo nie dałem mu kontroli nad tą grą tym razem. To jest najważniejsze, że jak już przejmiemy kontrolę, to jest jak nawet z LoLem, nie przejmujecie kontrolę nad mapą. Aha, coś ty zrobił. Na pewno dostaniesz wyrok śmierci. To jest jak z LoLem, nie? Albo z każdym innym RTS-em. Przejmujesz kontrolę nad mapą, wygrywasz. Tu nasza mapa jest mała, ale gramy na oszukującego przeciwnika. No, to jest oszukujący przeciwnik. My możemy jeszcze mieć więcej życia? Nie możemy, no trochę zepsułem to. Ma lupę, ma młotek i jestem pewny, że wykorzysta to tak jak może. My musimy się go pozbyć jak najszybciej. Środeczek, centralnie, boom. Środek zawsze musi być tym boom. Dobra. No to już jestem trochę spokojniejszy, no bo ma tylko 4 życia, nie? Ta przewaga, którą mamy, da nam dużo. No już mamy tylko przewagę jednego życia, nie? Teraz dowiemy się... Znaczy, nieważne co się teraz wydarzy, on powinien użyć na mnie, nie? No. Ale... No i to jest właśnie zmylenie przeciwnika, nie? Bo nie wiem, czy on zmarnował ten ruch, czy go nie zmarnował. Użył na mnie. No to ja też użyję bez konsekwencji. No bo to nie ma sensu. Nie wiem, dlaczego on używa na mnie z tym piciem. Dlaczego? Kurde, no mała szansa. Raz, dwa. Dobra, tylko dwa zabrał. Mała szansa jest. Jest! Dobra, dobra, udało się. Więc słuchajcie, przejmujemy kontrolę znowu nad tym, co się dzieje na tym stole. Szansa była 1 na 3, więc nie ma źle. Dwa razy dostał, znowu w kolejnej rundzie użyje pewnie. Ej, nie użył. Nie użył bandaża. Wiecie, co to oznacza, że ja robię na siebie? Albo on znowu zmienił swój styl zachowania, wiecie, kolejny etap jak u zwykłego bossa. Dobra, młotki są. Trzy młotki, no to trzeba używać ich jak najczęściej w jego kierunku. 2 na 2.
No, zapomniałem o trzy młotki, no nie nacieszyłem się trzema młotkami za długo, ale no tutaj to chyba sytuacja jest jasna. Myślę, że ostatni, dawno nie było ostatniego, nie? Nie, lecisz, lecisz. No nie udało się, ale mamy jeszcze jeden młotek. On ma jeszcze trzy młotki, on ma jeszcze kajdanki, on ma jeszcze lupę, więc on spokojnie może teraz mnie przeciorać, nie? Bo on ma 4 życia, jest mi w stanie zabrać w tym momencie. Aha. Czyli jasno możemy stwierdzić, że w trzeciej rundzie gościu po prostu oszalał. Oszalał i nie podejmuje racjonalnych decyzji. Ja straciłem jedno życie, ale nam zostało teraz na pewno i gdzieś tutaj jeszcze jeden wybuch mamy, więc... No nie no, tu trzeba spróbować, no. Jest. Dobra. Czyli już nie ma nic, co by mi tutaj krzywdę zrobiło. W kolejnej rundzie musimy to zakończyć, bo zostały mi tylko dwie próby na to, by przekierować na niego detonator. Po tych wszystkich słowach, których dzisiaj użyję, będę na liście obserwacyjnej FBI. Jeszcze brakuje, żebym użył nazwy popularnego pistoletu. Dobra, mamy szansę. On użył na sobie. Ja szczerze wam powiem, tak, ile mamy życia? Brakuje jednego, dobra, to zabieramy sobie jedno życie, znaczy dodajemy. I teraz tak, jeżeli mam farta, to tutaj jest wybuch. Jeżeli nie mam, to lipa, to przegrałem już. Człowiek farciarz. Dzisiaj człowiek farciarz. Ja nie spodziewałem się, że wygram, naprawdę. Już byłem tego podejścia, że nie uda się, ale się udało. Dobra, zakończyliśmy poziom. Dead or Alive, Officer Smiley. Ale jaja. Smiley, ja. Wiecie, Smiley to jest mój nick, pod którym <laughs> gram sobie incognito. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się kolejnym razem. Mam nadzieję w multiplayer. I cześć.